Imprezowanie w czasach mojej młodości we Wrocławiu wyglądało mniej więcej w ten sposób. Jak masz 18-20 lat, no to nie oszukujmy się, ale nie masz kasy na to, żeby pić w lokalach. Pomimo tego, że piwo w tamtych czasach kosztowało całe 5 złotych. Dlatego na odpowiednie wibracje trzeba wprowadzić się gdzieś w plenerze. Później, jak wszyscy mieszkali sami, no to ten proceder kulturalnie nazywano biforem. No a z racji tego, że Wrocław jest kosmosem 100 mostów i leży nad piękną rzeką Odrą, no to w samiuśkim centrum tego miasta znajdują się wyspy, które od zawsze przyciągały młodocianych opoi. No i przed imprezą zazwyczaj pękało tam kilka piwek lub wódka, albo jedno i drugie. Tak jak zwykł mawiać mój wujek, wódka bez piwa to są pieniądze w błoto. Miał rację.
Od tamtych pięknych chwil dużo wody w Odrze upłynęło. Czasy się zmieniły, a na tych wpółdzikich wyspach zaczęły powstawać lokale. I na najmniejszej z nich otworzyli Tamkę. Lokal lekko zalatujący z peluną. Inni jednak powiedzą, że może taki bardziej alternatywny. Zwał jak zwał, najważniejsze, że klimacik jest spoko.
No i w zeszłym roku wybrałem się tam na imprezę i będąc grubo po 30, no to picie w lokalach na szczęście nie stanowi już problemu. Dodatkowo miałem ze sobą pewne suplementy. Jak one się nazywały? Ibupro, nie, Aspir, Ekstazy. Dobra, nieważne, nie pamiętam. No i stoisz w tym tłumie małolatów jak ten 33-letni debil i nie to, żeby to była jakaś kulturalna kolejka, tylko tam trzeba było aktywnie walczyć o swoją pozycję, jednocześnie nawiązując wymowne spojrzenie z barmanem. A po suplach ciśnienie wysoko, sucho w mordzie, temperatura pod 40. W tym momencie powinieneś stać pod sceną i tupać nóżką, a nie przedzierać się do baru. Słuchajcie, 45 minut. Tyle zajmowało kupienie browara 04 za 15 zł. Vlogowanie wersja hard. No i dwa razy tego wieczoru przerabiałem stanie w kolejce. I wracając z tej imprezy myślę sobie, Boże, może ja już jestem za stary na takie rzeczy. No a że fortuna kołem się toczy, rok później, czyli w tym roku, znów miałem okazję wybrać się na imprezę do tego miejsca. Ale tym razem stwierdziłem, że oszukam system. Jak?
No cóż, stwierdziłem, że ukryję kilka browarków i jakąś wodę w krzaczorach na tej wyspie. <laughs> Nie zrozumcie mnie źle, nie chodziło mi tutaj o to, żeby przyoszczędzić, tylko o te straszliwe kolejki. Czy nie można postawić na dworze jednego rollbaru, gdzie będą lali tylko piwo? Rozładowałoby to główny bar w opór.
O nie! Ja tam nie idę.
Ale jak to zazwyczaj pewnie bywa, łatwo się daje mądre rady, jak się nie prowadzi takiego biznesu. Tak czy inaczej podjarany swoim cygańskim rozwiązaniem tego problemu, aż nagrałem Kacprowi wiadomość.
Kacperku, mission accomplished. Mamy dzisiaj, mamy ustawiony wieczór. <laughs> No i mając przygotowany prowiant, ja ze spokojnym sercem stwierdziłem, można iść na imprezę. No, ale większość osób z mojej ekipy w moim wieku ma już dawno dzieci, więc umówienie się z kimś, słuchajcie, na imprezę to jest normalnie mission impossible. Na szczęście jest jedna ostoja w moim życiu, oprócz Marty, to jest Kacper, który zawsze jest chętny do tego, żeby poimprezować. Dlatego ustawiliśmy się w trójkę, że o 22:30 pod Wyspą Tamką kupujemy bilety, wjeżdżamy na balety i nawet mi się zrymowało. A z racji tego, że w tym wieku już trzeba robić drzemki przedimprezowe, było blisko, nie? <laughs> To o godzinie 20 stwierdziliśmy z Martunią, idziemy spać. Jeszcze mnie się Marta pytała, czy nastawiać budzik. Ja mówię, nie no co ty, wstaniemy przecież, kupa czasu. Jakież było moje zdziwienie, jak ja otwieram oczy, jest totalnie ciemno na dworze, mówię, która godzina? Szybko zbiegam na dół, a tam 23:30. Godzinę zaspaliśmy, 3,5 godziny w łóżku. Zleciało tak.
Siema stary, sorry, sorry kurwa, zaspaliśmy, ale sorry, już się zbieramy, już jedziemy, zaraz daj nam 15 minut i wychodzimy. A Kacper jak to Kacper, o spokoju, mówi spokojnie, nic się nie stało, siedzę na piwko naprzeciwko tamki, także czekam. Ogarnęliśmy się w pół godziny, byliśmy na miejscu troszeczkę skołowani, jak to zazwyczaj bywa po 3 godzinach spania i okazało się, że na miejscu nikogo nie ma. Majówka, ładna pogoda, tam pusto. Jak to? Tym bardziej, że wcześniej tego samego dnia natknęliśmy się na gitarowy rekord Guinnessa organizowany co roku we Wrocławiu. Ludzi było mrowie. By the way, piona za fake demie, jakby ktoś jeszcze nie kumał, czemu uważałem, że od początku to ściema. Swoją drogą ta impreza to jest bardzo fajna inicjatywa i w tym roku udało się nawet pobić rekord. 7676 gitar zagrało Hey Joe. I wydaje mi się, że to pokłosie lockdownów. Teraz będzie wysyp nowych gitarzystów. Poszliśmy obczaić, co się dzieje na rynku, ale tam też szału nie ma. Jakby całe miasto zawinęło się i pojechało w Bieszczady. Ale chwileczkę, coś tu nie gra. A no tak, przecież była niedziela, a poniedziałek w tą majówkę był pracujący. Wszystko jasne. No nic, wróciliśmy tacy troszkę zdezorientowani na chatę i poszliśmy w kimę.
Co się stało?
Nie wyszło.
<laughs> Nie wyszła impreza.
My wyszliśmy z domu, ale impreza nie wyszła. Inni zostali w domu, o, to jest ten problem. <laughs>
I z racji tego, że nie jesteśmy miękką imprezową pałą robieni i jeśli impreza ma być, to ma być. Dzisiaj jest 2 maja, więc jutro jest wolne, jest dalej ładna pogoda. My mamy imprezowy nastrój, także ciśniemy dzisiaj znowu. Z racji tego, że całą noc mieliśmy być na nogach, w trakcie dnia odpaliliśmy tylko piknik w parku.
My jesteśmy na pikniku zasłużonym, majówkowym.
Piknikowe, chipsy, chipsy, papier. Wiadomo, co się dzieje po chipsach.
Wiadomo, kto to pakował, wiadomo, kto to pakował.
A tak na marginesie to papier się całkiem przydał. Może nie do tego celu, do którego został stworzony, ale za statyw posłużył idealnie. Tym razem drzemka była z budzikiem, nawodnieni, najedzeni, odpoczęci i ubrani wyruszyliśmy na tamkę. I... Dokładnie to, co myślicie. Znów to samo, znów nikogo nie ma. Stwierdziłem, o nie, nad tą wyspą musi ciążyć jakieś fatum. Spadamy stąd, jedziemy na największy wrocławski beach bar, tam się zawsze coś dzieje. Też pusto, nawet muzyka nie gra.
To jest głucha cisza muzyczna.
Ciśniemy dalej. Specjalnie jadę z Wiochy na majówkę, żeby się zabawić. Nie odpuszczę. Idziemy na drugi największy beach bar. Ale tam to samo. Poszliśmy jeszcze wtedy na trzeci beach bar, który w ogóle okazał się być zamknięty. Nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe. Wrocław, milionowe miasto. Halo, o co chodzi? W takich momentach w mojej głowie pojawia się tylko jedno.
Nie daj wyprowadzić się z równowagi. Pamiętaj, że każda klęska jest nawozem sukcesu. Nie pozwól, żeby zawładnęły tobą drobiazgi. Kurwa mać!
Jadę właśnie zgarnąć swój <laughs> prowiant ukryty 2 dni wcześniej na wyspie Tamce, gdyż nie udało nam się tam dotrzeć na żadną imprezę. I stwierdziłem, że ostatnimi czasy stałem się turbo pragmatyczny, jeśli chodzi o nagrywanie filmów. Kiedyś potrafiłem wstać o 4 rano, żeby polecieć w poszukiwaniu wschodów słońca i pięknych kadrów. A teraz nie chce mi się nawet ruszyć dupy, jeśli nie nagrywam materiału na ten kanał, albo jak ktoś mi za to nie zapłaci. W ogóle bez sensu. Że stwierdziłem, że jadąc po te browary nagram kilka ładnych ujęć i zmuszę was do tego, żebyście to obejrzeli. Od co?
Dobra, udało mi się zgarnąć moje dwie kryjówki, skompletować mój prowiant. A co tu się dzieje?
Nieważne. Kurde, jeśli chodzi o imprezy, to ta majówka była 1 na 10. Miałem nadzieję, że ludzie po pandemii będą wygłodnioli i ruszą na miasto imprezować. Ale nie ma tego złego, bo nie padał śnieg, jak to ma zazwyczaj miejsce na majówkach w Polsce. Więc sam nie wiem, mam takie mieszane uczucia odnośnie <laughs> tego całego zamieszania.
Słuchajcie, czas na morał tej historii, bo o dziwo jest jakiś. Największą krzywdą, jaką sobie możemy zrobić, to jest nastawianie się na coś, bo gdy mamy jakieś oczekiwanie względem życia, to najczęściej kończy się to czym? Właśnie rozczarowaniem. Przypomnijcie sobie sytuacje, w których to nastawialiście się na jakiś super wyjazd, na jakąś super imprezę. Po wszystkim okazywało się, że jest to najczęściej znacznie poniżej waszego wyobrażenia. Teraz z drugiej strony przydarzyło wam się coś na spontanie, ktoś zadzwonił do was, mówicie dawaj, dawaj, chodź, będzie fajnie. Względem pierwszego tematu mieliście wygórowane oczekiwania w swojej głowie i życie najczęściej tym oczekiwaniom nie sprosta. W drugim przypadku nie mieliście żadnych, dlatego co by się nie wydarzyło, było fajnie. Sylwester, majówka, walentynki, te wszystkie okazje mają bardzo duży ładunek oczekiwań w społeczeństwie i najczęściej są. Tak samo w moim przypadku. Ja miałem duże wyobrażenia na temat mojej majówki i co? Skończyłem z gruszkami w popiele. Tak się chyba nie mówi, nie? Ale niech te gruszki symbolizują te moje wyobrażenia, a ten popiół zgliszcza to jest to, z czym się spotkałem. 2 tygodnie później los stwierdził najwidoczniej, że ukarał mnie wystarczająco i przedstawił mi kolejną okazję do poimprezowania. Tym razem Nika, którą znacie już z poprzednich materiałów, zorganizowała swoje urodziny na tym archipelagu wysp wcześniej wspomnianych. I co ciekawe, z ekipą, z którą 15 lat temu non-stop spotykałem się na tych wyspach.
Jak wszyscy myślą, że robię zdjęcia, ja robię wideo.
Ja wiem, co ty robisz.
Czyli można <laughs> powiedzieć taki powrót do przeszłości. No, było bardzo, ale to bardzo fajnie. Ale na tym nie kończył się cały wieczór, gdyż później miała odbyć się impreza w Transformatorze. Impreza muzyki house w takich postindustrialnych częściach Wrocławia. No, w takich mordowniach można powiedzieć, ale pasowały do całego klimatu. Muza była na tyle spoko, impreza była na tyle fajna, że powitaliśmy nawet jasność na dworze. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz wstałem o 15 po imprezie, niemniej jednak wszystko zostało mi zrekompensowane i skończyło się, można powiedzieć, happy endem.
Słuchajcie, koniecznie zobaczcie odcinek o wędrówce, którą ostatnio przyszedłem i jak rozwaliłem sobie moje nieszczęsne kolano. Klasycznie proszę Was o pozostawienie lajka, a także komentarza o treści Alex Ty opoju. A my widzimy się już za niedługo, także trzymajcie się i na razie!